Anwil Włocławek, Arged B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt osiem. Zwycięstwo Anwilu na koniec rundy zasadniczej. Razem z Państwem trener zespołu gości Wojciech Kamiński i zawodnik Michał Chyliński. Zaczynamy od trenera. Poproszę o komentarz.
Gratuluję Anwilowi czwartego miejsca i, i zwycięstwa w tym meczu, Anwilowi Włocławek i trenerowi Miliciciowi. Myślę, że ten mecz kompletnie nie, nie, nie układał się po naszej myśli, a, a, a w momentach, kiedy gdzieś się zbliżaliśmy, jakieś podejmowaliśmy albo złe decyzje, albo, albo były jakieś e, nieszczęśliwe dla nas biegi okoliczności. Natomiast no, w drugiej, to jeżeli chodzi o pierwszą połowę, natomiast w drugiej połowie Anwil zdecydowanie lepszy. Cóż, dużo czasu przed playoffami nie mamy. Poznaliśmy, może poznaliśmy, no, przywitaliśmy się z atmosferą na trybunach we Włocławku i teraz przed nami batalia o, o, o ćwierćfinałowa, o, o awans do półfinału. Dziękuję.
Dziękuję. Trener, tyle trener Kamiński. Michał Chyliński, poproszę o komentarz.
Gratulacje wszystkim dla drużyny z Włocławka. Na pewno źle weszliśmy w ten mecz, grając na wyjeździe. Daliśmy na pewno dużo pewności siebie drużynie, drużynie z Włocławka. Potem udało nam się, tak jak trener mówi, wrócić do gry, ale no zabrakło na pewno skuteczności po części, trochę, trochę błędów w obronie i yy, na pewno musimy grać lepiej, yy, jeśli chcemy wywieźć jakieś zwycięstwo z Włocławka. Mamy trochę czasu, na pewno będziemy gotowi. Teraz czas na play-offy i na poważne granie, także no, zobaczymy.
Dziękujemy. Czy są, czy są pytania?
Jesz, jeszcze jedno, pięć wolnych rzucanych w całym meczu przez nas.
To część oficjalnego komentarza, trenerze?
Tak, bez, bez komentarza.
Tak, no bez komentarza.
Bez komentarza. Czy są pytania od trenera lub zawodnika? Zatem do zobaczenia.
Dziękuję.
Czwartek. Witam na drugiej części konferencji. Anwil Włocławek, Arged B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt osiem. Igor Milicić i Michał Michalak. Na tej części konferencji trenerze oddaję głos.
Sezon zasadniczy jest zakończony, jesteśmy na czwartym miejscu, mogło być lepiej, mogło być dużo gorzej. Odnośnie tego meczu, na pewno prze, przedsmak playoffów, natomiast trochę Śmiem twierdzić, że, że coś tutaj nie, nie, nie grało do końca. E, dziwne sytuacje istniały w, w tym meczu, ale mm, zapominamy, my na pewno nie będziemy się martwić o to, zapominamy o tym, wiemy, że ten mecz nic nie znaczy tak naprawdę i że nasz sezon się zaczyna w czwartek.
Dziękuję bardzo. Michał Michalak, powrót do gry po kilku tygodniach.
Cieszy bardzo to zwycięstwo, które odnieśliśmy ze względu na to, że wygraliśmy z bezpośrednim rywalem, zachowaliśmy przewagę parkietu w playoffach i w drugiej połowie postawiliśmy bardzo twarde warunki i wypracowaliśmy przewagę, którą utrzymaliśmy do końca meczu. Teraz musimy się spokojnie przygotować na tą serię, żeby kontynuować zwycięską passę.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania o trenera lub zawodnika?
Michał, jak z twoim zdrowiem? Wszystko już jest okej?
Bardzo dobrze, dziękuję.
Mamy inne pytania? Pytań brak. Widzimy się w czwartek i sobotę.